Zadanie czwarte. Wyznacz wartości podanych liczb. No i tutaj w zadaniu czwartym, podobnie jak w zadaniu drugim i trzecim, w podstawie każdej z tych potęg mamy po pierwsze ułamki. Ułamki zwykłe. Po drugie, każdy z tych ułamków jest objęty nawiasem. To ma bardzo kluczowe znaczenie. Jeżeli ułamek zwykły jest objęty nawiasem i go podnosimy do pewnej potęgi, to w tego typu okolicznościach musimy pamiętać, że do tej potęgi podnosimy zarówno licznik, jak i mianownik tego ułamka. To ma bardzo kluczowe znaczenie, o tym należy pamiętać. I popatrzmy na podpunkt A. Tutaj będziemy mieli 2 do potęgi trzeciej oraz 5 do potęgi trzeciej. Czyli w liczniku dwójkę musimy przemnożyć przez siebie 3 razy, a w mianowniku piątkę przemnażamy przez siebie 3 razy. I popatrzmy, 2 razy 2 to jest 4 i 4 razy 2 to jest 8. Natomiast tutaj my moglibyśmy też to w pamięci policzyć, bo 5 razy 5 to jest 25 i 25 razy 5 to jest 125. Natomiast żeby policzyć to w pamięci, to tutaj trzeba być dobrym w tabliczce mnożenia. Natomiast jeżeli masz kłopot z tabliczką mnożenia albo nie jesteś pewien, pewna, czy oby na pewno dobrze liczysz, to tak jak pokazywałam to we wcześniejszych zadaniach, możemy to sobie rozpisać. Czyli zapiszmy, że w liczniku będziemy mieli 2 razy 2 razy 2, a w mianowniku 5 razy 5 razy 5. No i popatrzmy, tutaj 2 razy 2 to jest 4, czyli zapisujemy 4 razy 2. Dlaczego 4 razy 2? Dlatego, że ta czwórka powstała w wyniku mnożenia tych dwóch dwójek przez siebie, no i została nam jeszcze trzecia dwójka, którą zapisałam w tym miejscu. Ten sam schemat zastosujemy do mianownika. 5 razy 5 jest równe liczbie 25. W związku z powyższym tutaj liczbę 25 zapisuję i ta liczba 25 powstała nam w wyniku mnożenia tych dwóch piątek, ale została nam jeszcze trzecia piątka. I tę trzecią piątkę tutaj należy zapisać. Jeżeli chodzi o wyznaczenie wartości liczby w liczniku, no to możemy spokojnie policzyć sobie w pamięci, no bo 4 razy 2 to jest 8. Natomiast być może masz kłopot z policzeniem w pamięci tego wyrażenia. W związku z powyższym albo możemy skorzystać z kalkulatora, albo możemy wartość tego iloczynu policzyć pod kreską. I teraz popatrzmy, 5 razy 5 jest równe liczbie 25, więc piątkę zapisuję tutaj i dwójkę przenoszę dalej. 2 razy 5 jest równe liczbie 10 i plus 2 to jest 12. W związku z powyższym tutaj zapisuję dwunastkę, czyli w liczniku będziemy mieli liczbę, która jest równa liczbie 125. Uzyskujemy dzięki temu 8 125.
Popatrzmy teraz na liczbę, która znajduje się w podpunkcie B. Tutaj mamy 6 siódmych, które podnosimy do potęgi drugiej. Czyli mamy 6 do potęgi drugiej nad 7 do potęgi drugiej. To oznacza, że szóstkę mnożymy przez siebie dwukrotnie oraz siódemkę, czyli licznik mnożymy przez siebie dwukrotnie i mianownik mnożymy przez siebie dwukrotnie. W liczniku uzyskując 36, no bo 6 razy 6 to jest 36, natomiast w mianowniku uzyskujemy 49, no bo 7 razy 7 jest równe liczbie 49. Popatrzmy teraz na podpunkt C. Tutaj będziemy mieli 2 trzecie, które podnosimy do potęgi szóstej. To znaczy, że licznik musimy podnieść do potęgi szóstej oraz mianownik również do potęgi szóstej. No i to jest troszkę trudniejsze zadanie. Tutaj sobie już ewidentnie rozpiszemy w liczniku, że będziemy mieli 2 razy 2 razy 2 razy 2 razy 2. No i teraz popatrzmy. Raz, 2, 3, 4, 5. Czyli teraz mnożę dwójkę przez siebie pięciokrotnie, a muszę sześciokrotnie. Czyli jeszcze raz tutaj muszę dopisać, że mnożę przez 2. To samo zrobimy sobie tutaj w mianowniku, czyli będziemy mieli 3 razy 3 razy 3 razy 3 razy 3 i razy 3. I teraz policzmy w tym miejscu, czy faktycznie mamy tutaj 6 trójek. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Jest. Czyli widzimy, że trójkę faktycznie mnożymy przez siebie sześciokrotnie. No i teraz pytanie, jak sobie z czymś takim poradzić. No oczywiście można wziąć kalkulator, wystukać to na kalkulatorze, albo możemy policzyć to w taki sposób, że tu mamy 2 razy 2 to jest 4, to 2 razy 2 to też jest 4 i to 2 razy 2 to też jest 4. To znaczy, że mamy 4 razy 4 razy 4 w liczniku. Ta czwórka powstała w wyniku mnożenia tej i tej dwójki. Ta czwórka powstała w wyniku mnożenia tej i tej dwójki. Natomiast ta czwórka powstała w wyniku mnożenia tej i tej dwójki. To samo zrobimy sobie teraz w mianowniku. Tu będziemy mieli 3 razy 3 to jest 9. Tu będziemy mieli 3 razy 3, czyli 9. I tu będziemy mieli również 3 razy 3, czyli 9. Czyli ta dziewiątka powstała w wyniku mnożenia tych dwóch trójek. Ta dziewiątka powstała w wyniku mnożenia tych dwóch trójek i ta dziewiątka powstała w wyniku mnożenia tych dwóch trójek. Czyli w mianowniku będziemy mieli 9 razy 9 i razy 9. Być może takie działania, które tutaj uzyskaliśmy, również będą dla Ciebie kłopotliwe. Więc możemy znowu zrobić 4 razy 4 to jest ile? To jest 16. Czyli możemy zapisać, że tutaj uzyskujemy 16 razy 4. Czyli ta szesnastka jest wynikiem mnożenia tych dwóch czwórek. No i została nam trzecia czwórka, którą przepisałam w tym miejscu. Popatrzmy teraz na mianownik. Tutaj będziemy mieli 9 razy 9, to jest 81. Czyli tutaj zapisuję 81 razy 9. To znaczy, że ta liczba 81 powstała w wyniku mnożenia tych dwóch dziewiątek. No i ta trzecia dziewiątka to jest ta, ją tutaj przepisałam.
No i oczywiście znowu wartość licznika i wartość mianownika my możemy zapisać czy policzyć na kalkulatorze przy wykorzystaniu kalkulatora lub po prostu pod kreską. Czyli tu będziemy mieli 16 razy 4. No i popatrzmy. 6 razy 4 to jest 24, w związku z powyższym tutaj zapisuję czwórkę, 2 dalej. 1 razy 4 to jest 4 plus 2 to jest 6. To oznacza, że wartość licznika jest równa liczbie 64. I teraz pomnożymy sobie pod kreską wartość mianownika. Czyli tu będziemy mieli 81 razy 9. I teraz mamy tak, 1 razy 9 to jest po prostu 9. W kolejnym kroku my musimy pomnożyć ósemkę i dziewiątkę. 8 razy 9 czy 9 razy 8 to jest 72. W związku z powyższym tutaj zapisuję 72, co oznacza, że 81 razy 9 jest równe liczbie 729. I popatrzmy na ostatni podpunkt w tym zadaniu. Tutaj będziemy mieli liczbę 3 czwarte, które podnosimy do potęgi trzeciej. Czyli do potęgi trzeciej znowu musimy podnieść zarówno licznik, jak i mianownik. No i ja tutaj wiem, że 3 do potęgi trzeciej jest równe liczbie 27, natomiast 4 do potęgi trzeciej jest równe liczbie 64. Natomiast znowu, jeżeli masz kłopot, żeby to policzyć w pamięci, to możemy to sobie rozpisać w taki sposób, że licznik to jest dokładnie to samo co 3 razy 3 razy 3, natomiast mianownik to jest dokładnie to samo co 4 razy 4 razy 4. No i popatrzmy, 3 razy 3 jest równe liczbie 9. W związku z powyższym w liczniku ja uzyskuję 9 razy 3, bo ta dziewiątka jest wynikiem mnożenia tych dwóch liczb, natomiast ta trójka to jest ta trzecia trójka, która nam tutaj została. Popatrzmy teraz na mianownik. 4 razy 4 jest równe liczbie 16. Dlatego tutaj zapisuję 16 razy 4. I znowu ta szesnastka jest wynikiem mnożenia tych dwóch czwórek, natomiast ta czwórka to jest ta trzecia czwórka, która tutaj została. Jeżeli chodzi o licznik, czyli 9 razy 3, to możemy sobie policzyć w pamięci, to jest 27. Natomiast jeżeli chodzi o wymnożenie 16 razy 4, no to w pamięci może być kłopot, w związku z powyższym tutaj znowu by trzeba było to policzyć pod kreską, natomiast już to działanie tu mamy na tym etapie wykonane, więc ja go drugi raz powtarzać nie będę. Wiemy, że to jest 64.